Nie wybierz złego grobu Wojana w Minecrafcie. Spójrzcie, co mamy, widzowie, bo dzisiaj naprawdę szalona sprawa. Mamy groby, groby tylko i wyłącznie Wojana samego, tego, co założył Wojanowice. Jednak, jak widzicie, nie są to normalne groby, są one trochę inne, bo nie jest tutaj normalny Wojan w tych grobach. Tutaj, jak widzicie, mamy faktycznie normalnego Wojana, taki jaki mamy na Wojanowicach. Piękny Wojan, Wojtek śliczny jest. Ale tutaj, widzowie, grób zielony, jest to grób Wojana, który, zobaczcie, jest w połowie hakerem, a w połowie Wojanem. Ja nie mogę, dobra, nie wiem, co to będzie, widzowie, ale wejdziemy do tego grobu i zobaczymy na pewno, co tu jest. Dalej, dalej, widzowie, mamy grób Wojana, który jest opętany i on się rusza! A, czemu on się rusza? Nie wiem, dobra, widzowie, czemu on się rusza, nie pytajcie się mnie, ale jak widzicie, no rusza się, więc będzie to ciekawe. I mamy grób Zirta, grób Wojana Nubka. Ej, dobra, nie rozumiem, widzowie, co się stało temu Wojanowi, no ale wygląda jak on noobek. No i dzisiaj wejdziemy sobie oczywiście do tych czterech grobów Wojana i zobaczymy, co jest w środku. Jednak zanim zaczniemy, nie zapomnijcie o subskrypcji oraz oczywiście łapeczce do góry. Tam na dole zostawcie subskrypcję, polecam, jeżeli lubicie Wojana, a odcinki o Wojanie są codziennie na tym kanale, więc polecam subskrybować. No i zaczynamy. Do którego Wojana wchodzimy? Zobaczcie, mamy dwa złe Wojany, to jest Wojan czerwony opętany i Wojan haker. Nie wiem, widzowie, który tutaj grób będzie najlepszy, ale wybierzmy może na początku, nie wiem, tego zwykłego Wojana. To chyba nie będzie zły grób, nie? Dobra, wchodzę, widzowie, do grobu normalnego Wojana. Jesteście gotowi? 3, 2, 1. Uwaga, skakuję! Wow, ej, co jest? Dobra, jesteśmy w grobie Wojana. Co to jest? Postaraj się mnie znaleźć szybko. Jest jakaś tabliczka i groby. O nie, ktoś na pewno to zrobił. Ktoś tutaj porwał Wojana. Ja nie mogę. Jest coś w tej skrzynce? Mamy, ja nie mogę. Dobra, wiem, co to jest. To, widzowie, pomoże nam przeszukać tutaj te wszystkie groby. Tutaj będzie Wojan. O nie, go nie ma tutaj. Dobra, szybko, widzowie. A masz, coś szybko, widzowie. Patrzcie, rozwalamy te groby, bo musimy znaleźć Wojana. Ktoś chyba porwał tego Wojana. Tak przynajmniej pisze ta tabliczka, że postaraj się mnie znaleźć szybko. To, widzowie, to oznacza tylko jedno. Ten Wojan może jest tutaj zakopany i on nie może się odkopać. On nie wie, gdzie on jest, a my, naszym zadaniem jest tutaj znalezienie go, ale tych grobów, widzicie, ile ich jest? Bardzo, ale to bardzo dużo. Nie wiem, czy mi się uda je znaleźć, ale zobaczcie, no, ja nie mogę z tym czymś, z tym wiertłem, to ja tutaj przejdę to w sekundę. Widzicie zresztą sami, no, to dla mnie nie stanowi żadnego wyzwania. Chodźcie tu, groby wszystkie. Jest tu gdzieś Wojan ukryty? Na pewno gdzieś tu jest. Wydaje mi się, że Wojan zazwyczaj, wydaje mi się, że on będzie ukryty gdzieś dalej, więc tutaj przekopię tą stronę, ale widzę, że nikogo tutaj nie ma. Dobra, weźmy może troszeczkę dalej. Czy jest tu w ogóle jakiś grób, który jest jakby inny trochę? Nie wiem, każdy grób wygląda tak samo. Wojan może być w każdym miejscu, dosłownie, naprawdę, w każdym grobie, pod każdym grobem i on może być uwięziony, może on potrzebuje pomocy i to bardzo, ale to bardzo szybko. Dlategoż musimy tutaj znaleźć to. No, nie wiem, na razie nie idzie mi za dobrze. Dobra, Zobaczmy tutaj, w tym miejscu. Pewnie tutaj od końca będzie gdzieś wojan. Halo, halo, halo. Jest tu wojan. Ja nie mogę, widzowie, ja nie wiem. Ja tracę nadzieję, tego jest tak dużo. Ja się boję, że ja nie zdążę. Nie zdążę uratować wojana w tych grobach. To będzie naprawdę straszna rzecz. No ale muszę to zrobić. Na pewno mi się uda. Coś mi się wydaje, że naprawdę uda nam się uratować tego wojana, tylko potrzebuję czasu. Szybko, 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 szybko. A, dobra, rozwalam, to nie ma. Nie no, tu musi być jakaś wskazówka. Wojan na pewno zostawił jakąś wskazówkę, która pomoże mi rozróżnić to, że któryś tutaj z tych grobów jest inny. Jest może czymś się wyróżnia. Jakiś niebieski, ten grób może być niebieski jakiś, ale nie widzę żadnego niebieskiego grobu. Nie wygląda to za dobrze, widzowie. To wygląda bardzo, ale to bardzo źle. Nie wiem, jest tu jakiś inny grób? Poszukajmy. Chwila, chwila, tam jest jakiś grób. Nie, tam są tylko nietoperze. A tutaj? Ty, co to jest? Ty, czy mi się wydaje? Tu jest jakiś grób. Widzicie go? On jest jakiś inny trochę. Halo? <gasps> Wojan! Jest Wojan! Uratowaliśmy cię! Wojan, wszystko w porządku! Ja nie mogę! Ej, co ci się stało? O, znalazłeś mnie. Myślałem, że już nigdy ci się nie uda. No gratulacje. Czekaj, ale jak to, no znalazłem ciebie, ale czy ty? Czy ciebie nikt nie porwał? Przecież ty byłeś... Wojan, ty byłeś porwany! Przecież ty chyba potrzebowałeś pilnie pomocy, bo ty byłeś zakopany i jak to, to nie było porwanie? Nie, ja tego nie rozumiem. Co jest? Nie, no co ty? Nikt mnie tu nie uwięził. Po prostu schowałem się przed sobą? Ej, chyba... Co? Nie rozumiem tego. Dobra, widzowie, Wojan nas po prostu... No, że tak powiem, no zrobił w pieroga. Ja myślałem, słuchaj Wojan, ja tu normalnie szukałem, nie, na złamanie karku, po prostu próbowałem cię znaleźć, a ty mi tutaj mówisz, że się przede mną schowałeś, bo dlaczego? No po prostu się schowałeś, żebym miał problem ze schowaniem. No dobra, to ci powiem tyle. No gratulacje, udało ci się, gdyby nie ten, bo faktycznie ten grób jest zmieniony, on jest kompletnie inny od tego. On jest zmieniony, no ale widzowie, dzięki temu udało nam się poznać, rozpoznać, że jest tu Wojan. Że ja tego wcześniej nie zauważyłem. Nie rozumiem tego. Dobra widzowie, ale my musimy wrócić teraz. Trzymaj się w ogóle, Wojan! Ja lecę do kolejnych Wojanów, naprawdę. Ten Wojan jest normalny i widzowie, niestety to już chyba jest koniec. Tutaj jest jakiś guzik powrotny. Kliknę, klik. O, dobra, jesteśmy. Kliknąłem w ten przycisk i przeteleportowało mnie do tych grobów. Na tego Wojana mamy już za sobą. Jednak zostały nam trzy groby i niestety dwa z nich są przerażające. Jeden to jest pół haker, pół wojan, a tutaj mamy opętanego Wojana, on strasznie wygląda. On jest jakiś taki czerwony, wkurzony. Dobra, widzowie, musimy teraz przejść te złe groby, mi się wydaje, bo ten grób nubka Wojana chyba nie będzie aż taki zły, no nie może być taki zły. Dobra, wchodzę tu, widzowie, jaki on jest wielki. Dobra, 3, 2, 1 i uwaga, skok! Wow, dobra, spadam, prawie bym zginął. Co to jest za pomieszczenie? Jakie ono jest głębokie, takie długie strasznie. Gdzie ja jestem? Gdzie jest tutaj Wojan?
Nie widzę tam nikogo, widzę przycisk tam daleko, ale nie widzę jakiejś skrzynki. To jest jakiś parkour, dobra, przechodzimy to. Nie wiem, widzowie, nie wiem, czy nam się uda, ale postaram się. Szybko, szybko, hop, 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 dobra, spokojnie, tu jest jakaś skrzynka. Co jest? Jest jakaś broń, ale potężna, dobra, bierzemy ją. Bierzemy tą broń tutaj, ale nie widzę Wojana. Halo! Wojan, jesteś tam? Nie widzę tego Wojana. Dobra, czekajcie, nie widzę opętanego Wojana, może on jest gdzieś za mną. Nie, dobra, nie widzę go. W ogóle go tutaj nie widzę, to dobrze, to w porządku, wszystko gites. Gites majonez, ekstra, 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 hop, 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 hop. Dobra, idziemy tu, idziemy tu, idziemy teraz tutaj. Tu jest kolej, wow, blaster shotgun, ale co jest, jakie to jest potężne. Dobra, szybko, idziemy dalej, idziemy dalej, skaczemy tutaj na spokojnie. Spokojna głowa. Ja wolę tak powoli skakać, niż się śpieszyć, bo spadnę do lawy. Uwaga, hop, wow! Dobra, teraz muszę zrobić 180, bardzo trudny skok. Jest, udało się, wow, to było naprawdę bardzo blisko, ale udało się wykonać ten skok tutaj. Jest tam. Jest tam Wojan, o nie, dobra, wracamy. Jednak widzowie, wracamy, ja tam chyba nie chcę być. Tam jest Wojan, widzę go, jest taki pokrwawiony cały. To się źle skończy, dla mnie i dla wszystkich. O nie, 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 dobra, biorę tą skrzynkę. Kolejna broń, dobra, mam trzy bronie, weźmy to, odłóżmy. Tutaj dajmy na swój pierwszy pasek, tutaj, piękne, okej, coś takiego. Teraz tutaj, teraz tu, pyk. Teraz idziemy w tym miejscu, teraz tutaj skaczemy. Normalnie, na spokojnie, skoki wykonujemy. Pyk, pięknie. <laughs> Tam jest Wojan. Dobra, muszę być bardzo ostrożny, cyk. Mam jakieś złote jabłka, dobra, one się na pewno przydadzą nie wiem, czy będę walczyć z tym opętanym Wojanem, ale mam nadzieję, że, no nie wiem, może jakoś rozwiążemy to pokojowo, bo ja szczerze nie chcę walczyć z tym Wojanem opętanym. On jest opętany, on mnie pewnie rozwali, on mnie zniszczy, no to same złe rzeczy się staną, prawda? A jak tak mu powiem, że słuchaj, może się rozejdziemy w pokoju, to będzie w porządku, nie? To nie będę musiał z nim walczyć. Tutaj jeszcze jakaś skrzynka jest, hop. Uuu, amunicja. Bierzemy ją, bierzemy całą amunicję z tego. Ojej, oj, weźmy sobie do ekwipunku. Na pewno się przyda, chociaż wszystko wskazuje na to, widzowie, że będziemy musieli walczyć z tym. Nie! Nie, spadłem na dół! Nie, zginę! Zginę z wszystkimi przedmiotami i co jest? <gasps> Nie, nie, widzowie, ja na to nie pozwolę. Ej, ja byłem tak blisko, co się stało, widzowie? Nie, nie, proszę, proszę, nie. Ja nie, to się tak nie może stać, dobra, resp. Ej, co jest? Ty, co się dzieje? Czemu ja jestem? Jestem z powrotem w tym miejscu! Ej, nie rozumiem tego. Czemu nie zniknęły mi przedmioty? Ja jestem w jakimś... Widzowie, ja jestem w opętanym grobie. To nie ma... Tutaj nie działają normalne zasady Minecrafta, rozumiecie to, widzowie? Te zasady są kompletnie inne! Ej, ja się palę i ja nie wyrzucam mi itemów. Ja nie rozumiem, dlaczego mi nie wyrzuca tych itemów. Nieważne. Dobra, szybko, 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 szybko. Idziemy tutaj, tędy, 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 tędy. Pyk, dobra. Pyk, dobra, jest okej. Teraz, hop. <gasps> Dobra, na spokojnie, teraz to zrobię szybko, bo już wiem, jak to przejść, więc luzik mogę tutaj to wycelować elegancko. Pyk, pyk, 180, robimy w ten sposób. Dobra, ładnie. Teraz tutaj szybciutko to przechodzimy i musimy tego opętanego Wojana sprawdzić, zobaczyć, co on od nas chce i czy on jest zły, czy może jednak dobry i tylko mi się wydaje, że jest zły. No wygląda jak bardzo, ale to bardzo zły Wojan. Hop, hop, hop. Hyś!
Dobra, jesteśmy, przeszliśmy to, bardzo trudne to było. To jest jakaś skrzynka i zbroja. Co to jest za zbroja? Pokaż mi to, szybko, pyk, pyk, pyk. Uwaga. Uuu, wow, ej, co jest? Jak ja wysoko skaczę! Dobra, czekajcie. Hop, ej, ja, wow, ja mogę normalnie przeskoczyć wszystko teraz. Cyk. Ja cię kręcę, jakie skoki ogromne, widzicie to? Dobra, jesteśmy już przy końcu, przy Wojanie, który jest opętany. Panie opętany Wojanie, czy on mnie będzie chciał bić? Jaki on jest straszny, to jest jego grób. Dobra, dzień dobry. Ale ten Wojan nie wydaje się agresywny. Wojanie, czemu ty jesteś opętany? Co ty chcesz od Wojana? Powiesz mi, bo ja tego nie rozumiem. Hehehe, zostaw mnie. Jeszcze chwila i przejmę całkowitą kontrolę nad Wojanem. Nie, nie, czekaj. Wojanie, masz w tej chwili przestać przejmować kontrolę nad Wojanem. Widzicie to? Słyszeliście to? Ten Wojan czeka teraz. On z każdą sekundę przejmuje ciało Wojana. O nie, nie, Wojanie, Wojanie, tylko spróbuj. Nie, widzowie, ja nie mogę go zostawić. Niby moglibyśmy go zostawić. Moglibyśmy go zostawić, bo on sam napisał zostaw mnie, że on nie chce się bić, ale ja na to nie pozwolę, ponieważ on z każdą sekundą przejmuje ciało Wojana. A masz! Chodź tu się bić, chodź tu się bić. O, ty kurde, ty taki mocny jesteś? Dobra, zobaczymy, czy jesteś taki mocny. Nie jesteś taki mocny. Ja cię rozwalę tutaj, ty Wojanie, szybko. To jest opętany Wojan. Na niego nie mam żadnej litości. Nie może tak być, widzowie, nie może tak być, ponieważ on chce przejąć Wojana. To ja go nie mogę zostawić w spokoju. Czy wy byście go zostawili, widzowie? Na pewno nie. Mi się wydaje, że jeżeli Wojan byłby w niebezpieczeństwie, to byście mu pomogli. I właśnie teraz Wojan taki jest. A masz! Co z tego, że jesteś większy? Nie pokonasz mnie, jestem mega silny i mam złote jabłka i co, kurde, nic mi nie zrobisz, pa, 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 pa. Bo walę go tutaj z prądu, z tego szybko, dobra, i rozwalamy tego opętanego Wojana, bo on, to już jest przesada po prostu. Przesada, Wojanie, słyszysz mnie? Masz w tej chwili przestać przejmować kontrolę nad Wojanem, bo ty jesteś opętany. Ciebie opętało, rozumiesz? To spójrz na siebie, jak ty wyglądasz. Cały czerwony jesteś, ja cię muszę tutaj rozwalić, jeszcze mnie tutaj uderzasz, co? Nic mi nie zadajesz, patrzcie, widzowie, zdejmę to całe. Ała, jednak zadaję! Zadaję dużo życia! O, udało się, ty, pokonaliśmy go, ale widzieliście to, zdjąłem zbroję, zlekceważyłem tego Wojana. I od razu zaczął mi zadawać okropną ilość życia. Wow, to było szalone. Dobra, guzik powrotny. Widzowie, ja wracam z tego grobu. Nie chcę już być w tym grobie Wojana. Mam tego dosyć. Klikam, pyk. Wow, dobra, jesteśmy. Spadliśmy z nieba i jesteśmy przy grobach Wojana. Byliśmy już w grobie normalnym. Byłem również w grobie Wojana opętanego i został nam teraz Wojan Hacker i Wojan Noob? Wojan Noob czy Wojan Hacker? Widzowie, dobra, weźmy może najpierw do Wojana Niubka, bo on jest taki dirtowy, mnie to ciekawi, zobaczcie, jak on śmiesznie wygląda ten Wojan, jak trochę ma jakieś takie cechy noobka. Ciekawe, co będzie w środku, jesteście gotowi? Wskakuję, uwaga, hop! B, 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 jestem, jestem, gdzie ja jestem? W dircie jestem, o co tu chodzi? Ty, Ja nie rozumiem tego. Halo? Jesteś tu? Wojanie! Wojanie dirtowy, nubkowy! Jesteś tutaj! Nie ma go, nie widzę. Czemu? Czemu tak się dzieje? Dobra, widzowie, to jest jakiś labirynt. Nie wiem, dobra, przejdźmy. Czy ja mogę zobaczyć? Ej, dobra, coś widzę. Coś widzę w tym labiryncie. Dobra, szybko. Musimy przejść, musimy znaleźć pewnie... Ja wiem, ten wojan noobek chowa się pewnie w tym labiryncie swoim takim nubkowym i pewnie teraz szuka. To znaczy chce, żebym go znalazł. No dobra, dobra, w takim razie ja cię znajdę. Okej, chcesz zostać znaleziony? Tutaj wojanie nubku? To zaraz to zrobimy, ale widzowie, bardzo się boję tego wojana, bo nie wiem dlaczego, ale no to jest bardzo podejrzane, że wojan lubi dirta? No, że nubka robi, to rozumiem, ale że dirta? Przecież wojan lubi diamenty. Ja tego nie rozumiem. Na pewno nie lubiał dirta, nigdy w życiu. Nie ma takiej opcji. Naprawdę nie rozumiem, co go tak naprawdę ugryzło tutaj, że nagle lubi dirta, ale musimy go znaleźć. Czy ja chodzę w tym samym miejscu, bo ja nawet nie potrafię znaleźć wyjścia do tego, rozumiecie to? Wow, to jest naprawdę mega trudny labirynt, ale mam nadzieję, że go przejdziemy. Już tutaj, ała, nie, nie przechodzimy go, ała, ała, jest tu jakieś przejście? Dobra, przechodzimy. Ile to jest dróg? Ja w to nie, dobra, ja nie wiem gdzie, dobra, nie wracam się, nie będę się wracać. Nie chcemy się wracać, nie chcemy się wracać, nie będę, nie, dobra, tu się wracam, to nie, to niedobrze. Tu już jest ślepy zaułek, ale no zaraz coś tutaj pewnie znajdziemy w tym dirtowym labiryncie. Gdzie teraz? Matko, no nie mogę go znaleźć już, no naprawdę mam dosyć, no wojanie nubku, pokaż się, dobra, poddaję się, dam ci tego dirta czy coś, co będziesz chciał. Tylko się po prostu w końcu pokażesz się, panie nubku. Uuu, ej, dobra, co tu jest? Ty, tutaj coś jest, patrzcie na to, patrzcie, patrzcie, patrzcie. <gasps> Jest, jest, wojan noobek! Co ty robisz? Ty, noobek wojan, co? Jak to, gdzie ty jesteś? Co ty? Walić diaksy? Co to jest? Ja nie mogę, jakie tu są przedmioty! A tu? Nie, dobra, wojan, co to jest? Czemu ty wyglądasz jak noobek? Czemu ty jesteś w chacie nubkowej? Wojan, o co tu chodzi? Uwielbiam Dilta! Dilt jest moim życiem! Nie. Widzowie, tak być nie może. Ja nie pozwolę, żeby ten wojan noobek przejął kontrolę nad prawdziwym wojanem. Wojan, ty nie lubisz Dirta. Jak to uwielbiam Dirta? Dirt jest moim życiem. Przecież tak mówi noobek. Nie, widzowie, ja na to nie pozwolę. Walić diaksy, zobaczcie. I wszystko po prostu rozwalił. Ja tanio skóry nie sprzedam, widzowie. Biorę to wszystko i wiecie co? Rozwalam to. Rozwalam tą chatę z Dirta, albo nie. Nie, inaczej powiem. No, nie, zobacz na to, zobacz na to, wojan nubku. Słuchaj, nie rozwalę ci tego. Zostaw sobie tą chatę, a ja ci zbuduję, słuchaj, diamenty, bo ty byłeś diamentowy. Ty lubiłeś diamenty, no błagam cię. Wojan, nie możesz tutaj normalnie lubić dirta, jak noobek lubi dirta, no proszę was, no widzowie, to po prostu nie wypada. Wojan po prostu powinien lubić diamenty i dlatego też zrobimy mu może diamentowy dom i się może opanuje w końcu, żeby normalnie, no nie wiem, przejrzał na oczy, no bo jak wojan lubi dirta? Nigdy w życiu by mi to po prostu do głowy nie przyszło, nie? No ale widocznie, widzowie, Coś się stało Wojanowi, on ma jakiś zły wpływ na niego, ma nie wiem co nawet, nie mam pojęcia co, ale jak widzicie, dobra, budujemy tutaj domek, taki niewielki, może tutaj dół też zrobimy, skoro mamy piękną łopatkę, to dawajcie, rozwalimy tutaj, żeby po prostu Wojan zazdrościł, może wtedy, jak zbudujemy ten dom cały, to Wojan wtedy spojrzy i powie, faktycznie, przecież ja lubiłem diaksy, co ja robię, czemu ja jestem w dircie? Taką reakcję mam nadzieję, że Wojan będzie miał. I teraz widzowie, dach zrobimy, tutaj szmaragdowy dach zrobimy. Zrobimy taki ładny, szmaragdowy, no to jest po prostu bogaty dom, najbogatszy dom chyba Wojana, no nie wiem, Wojan ma dom, ale czy taki bogaty miał kiedyś dom? Nie wiem, widzowie, no teraz w każdym razie będziemy mieć bardzo bogaty dom. Pyk, zrobiłem coś takiego. Zróbmy może jeszcze, bo to w sumie wygląda w porządku, ale może wyglądać lepiej. I zróbmy to w ten sposób, może jakieś takie wow, tak zrobimy tutaj pyk, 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 tak dookoła, pięknie, aż mi zabraknie tutaj emeraldów, ale czego się nie robi, żeby tylko Wojan przestał lubić tego dirta. Dobra, jest zbudowany dom. Tadam! Proszę bardzo, czy jest on jakiś bardzo ładny? Nie wiem, ale na pewno, o wiem, mam pomysł, jeszcze powiększymy troszeczkę go, żeby był jeszcze ładniejszy, patrzcie. O, no i teraz to będzie wyglądać obłędnie, a przynajmniej z przodu zróbmy, bo nie no, wystarczy mi tego, o co ja się martwię? Powiedzcie mi, o co ja się martwię. O nic tutaj, że tak powiem, pięknie, dobra, pyk, skończony! Widzowie, skończyłem diamentowy dom Wojana. Mam nadzieję, że on przemówi Wojanowi do rozsądku, no bo inaczej nie będzie źle. Ja modło... Patrz, o, patrzcie, o, no zobacz, widzisz Wojan Nubku? Wojan Nubku, że tutaj, patrz jaki piękny dom, chciałabyś tutaj zamieszkać, co? Przecież ty uwielbiasz diamenty, przecież diamenty są super. Weź to, nie, weź to do ręki i zniszczyć tą całą chatę tutaj, nie, koniec! Wojan, masz być diamentowy, rozumiesz to? Masz przestać być nubkiem, no przestań się tak zachowywać. Co ci się stało? Czemu ty lubisz dirta? Masz lubić diamenty, przecież ty zawsze lubiłeś diamenty. Rozumiemy się? Wow! Ej, faktycznie, diament jest lepszy. Dzięki bzyku, dobra, nie, nie. Diament nie jest lepszy, dopóki ja ci nie dam tego wszystkiego. Weź to, weź to, ja tego nie chcę, weź to, weź to, weź to wszystko. Dam ci te diamenty, które wyrzuciłeś. No i nareszcie przejrzałeś na oczy. Ej, faktycznie powiedziałeś, że diament jest lepszy. Rozwalć tą chatę do końca, bo ty nie możesz być w tym tutaj dirtowym miejscu. No proszę cię, co to jest? Ty jesteś tutaj, no wiesz, królem wioski, królem Wojanowic. Jak ty możesz mieszkać w dircie? No nie możesz. To jest idealny dom dla ciebie, pełen diamentów, idealny, normalnie wypełniony maksymalną ilością diamentów, to mi się podoba. W każdym razie, Wojan, ja lecę do kolejnego grobu. Wojan Nubku, mam nadzieję, że już nie lubisz tutaj dirta i zacząłeś lubić tutaj diamenty, a ja lecę do kolejnego grobu. Guzik powrotny, klikam i pyk. Yo, co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, ale widzowie, jesteśmy przy tych grobach i został nam ostatni grób Wojana. Jest to pół haker, pół Wojan. Dlaczego? Nie rozumiem tego. Nieważne, dobra widzowie, w każdym razie ja po prostu wejdę do tego grobu. Zostawcie subskrypcję, bo naprawdę się poświęcam. Widzowie, wchodzimy tu, ja nie wiem, co ten Wojan będzie chciał ode mnie. Czy on będzie dobry, czy on będzie zły, czy on może będzie hakerem, czy może usłyszę hakera w głowie Wojana. Nie wiem, widzowie, to będzie szalone. W każdym razie wchodzę do tego grobu. 3, 2, 1. Skok! Wow, dobra, jestem! Jestem tutaj, widzowie, i co tu?
Co tu się dzieje? Gdzie? Jakie? Co to za pomieszczenie w ogóle? Ty, czemu to jest jakiś szpital? Czy co to jest? Nie rozumiem tego. No nieważne, podejdźmy. Widzowie, w tym miejscu jest jakiś pół haker, pół wojan. To jest grób wojano-hakerowego. Nie wiem, wojana naprawdę niefajny grób. Co? Co jest z tym? Czekajcie, czy tam jest wojan i haker? Ej, co się dzieje? Wojan? Czy tam hakerze? Jak ja mam cię nazywać? Wojano hakerze? Hakerzo wojano? Halo? Ej, dobra, jest. Piszę, ej, czemu tu pisze haker? Halo? Ej, wojan, wszystko w porządku, co jest? Bzyku, musisz mi pomóc! Haker przejmuje moje ciało! Błagam cię, musisz znaleźć na to jakiś lek! Cokolwiek. Nie chcę zostać hakerem. O matko, widzowie, on już się nazywa haker. Nie, nie, dobra, szybko, widzowie, musimy tutaj pomóc Wojanowi, szybko, nie wiem, ja nie jestem lekarzem dobrym, ale szybko, weźmy na przykład tutaj igły, igły ci pomogą. Wojan, pomogło to? Nie, nie pomaga, widzowie, jest źle, jest źle, ciało tutaj Wojana jest przejmowane kompletnie, on traci kontrolę. Nie, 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 muszę pomóc, przejmuje ciało. Nie, dobrze, nie, dobrze, nie, dobrze, nie, dobrze, weź te tabletki, weź te tabletki, Wojan, wszystko, to ci musi pomóc, to musi po prostu ci pomóc. Szybko bierzemy te tabletki, weź te tabletki. Wojan, czy wszystko jest w normie? Nie, nic nie jest w normie, widzowie. Wojan, tutaj tracimy Wojana. Wojan umiera i naradza się haker. Nie możemy tak zrobić. Przecież jak Wojan się przemieni, to to będzie koniec. Szybko, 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 szybko. A, tutaj jakieś zioła, jakieś mikstury, cokolwiek pomoże. Ej, tu jest bardzo dużo mikstur. Czekajcie, czekajcie, któraś z tych mikstur musi pomóc Wojanowi. Czekajcie. <clears throat> Sprawdźmy tutaj, co to jest. To jest mikstura, nie, to jest mikstura obrażeń. To też jest mikstura obrażeń, ona nie jest dobra. Ona Wojanowi nie pomoże. Szybko, tutaj, może tu, może jednak tutaj, a może tu, a może nie, a może w takim razie tutaj, nie, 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 nie tutaj, a może tu, a może teraz? Nie, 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 nie ma tego, nie ma tego w ogóle. Oj, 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 niedobrze, niedobrze, nie ma tutaj w ogóle, nie ma jakiejś mikstury, czegokolwiek, widzowie. Niedobrze, ten Wojan nie ma dużo czasu. Co tu w ogóle robi jakaś, nie wiem, jakaś postać, nie rozumiem tego. Szybko, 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 musimy znaleźć miksturę. Miksturę, która uleczy tego Wojana. Ja na razie widzę same te same mikstury. Jakakolwiek inna. Musi być to jakaś mikstura. Jakaś dobra mikstura? Mikstura przeciwko hakerowi! Jest! Mam tą miksturę! Ej, czekajcie, czy to zadziała? Ja nie wiem, czy to zadziała, ale mam nadzieję, że tak. Szybko, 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 czekajcie, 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 czekajcie. Uwaga, ej, czy to jest ta mikstura? Czy to jest na pewno to? Mamy tylko jedną próbę, bo nie było więcej tych mikstur. Reszta, zobaczcie, takie są złe, złe, wszędzie są złe mikstury. Nie, dobra, musimy tą miksturę rzucić na Wojana, czy na tego połowę Wojana, połowę hakera. Rzucam to! Wojan, jesteś gotowy? Uwaga, widzowie! Uwaga, czekajcie, rzucamy. Mam nadzieję, że tutaj Wojan wstanie normalnie, będzie normalny. Uwaga, pyk! Dobra, rzuciłem! Ej, coś się dzieje! Wow! Wojan się chyba zamienia, czy mi się wydaje? <gasps> Nie wiem. Błagam, żeby to się udało. Żeby Wojan wyzdrowiał! Wojan, wszystko w porządku! Dzięki za ratunek. Haker prawie przejąłby moje ciało. Ja nie mogę. Wojan, dobrze, że to zadziałało. Dobrze, że faktycznie było tutaj, byliśmy bardzo blisko szpitala. To naprawdę nam pomogło, bo gdyby nie to, gdyby nie ta jedna mikstura, To by się to naprawdę mogło tragicznie skończyć. Na szczęście cały piękny wojan jest już nie półhakerowy, nie półnormalny, tylko cały normalny wojan. A teraz, widzowie, wracam, wracam, tutaj coś chyba widziałem, jest! Jest guzik powrotny! Dobra, widzowie, klikam i przechodzimy do grobów, cyk! Wow, jestem! Jestem, widzowie, tutaj, ja cię kręcę! Weszliśmy do tych wszystkich czterech grobów. To było niesamowite, naprawdę niesamowita przygoda. Dzięki, że byliście do końca. Jeżeli, dobra, do tej pory, jeżeli oglądaliście, to zostawcie komentarz i napiszcie, który z tych grup Wojana podobał wam się najbardziej, a ja wtedy przypnę wam serduszko. Mi najbardziej podobał się Wojan ten normalny, szczerze, ten półhakerowy według mnie był najgorszy. Ja myślałem, że będę zaraz rozmawiać z normalnym hakerem, ale na szczęście ten Wojan normalny był chyba najlepszy, no bo to był normalny Wojan. Dobrze, że wszystko nam się udało zrobić, ja cię kręcę, to była naprawdę szalona przygoda. Nie zapomnijcie o łapeczce, subskrypcji, widzimy się już jutro na kolejnym odcinku o Wojanie. Trzymajcie się, pa pa!